A Bóg wszelkiej łaski, ten, który was powołał do wiecznej swojej chwały w Chrystusie, gdy trochę pocierpicie, sam was udoskonali, utwierdzi, umocni i ugruntuje. To jest fragment z pierwszego listu Piotra, piąty rozdział, dziesiąty werset. I ten fragment bardzo poruszył mnie, kiedy czytałam go w moim codziennym czasie z Bogiem. Troszkę kontekstu, żeby lepiej go było zrozumieć. Święty Piotr napisał swój list do chrześcijan zamieszkujących różne miasta na terenie tak zwanej Azji Mniejszej. Chrześcijanie, ci chrześcijanie wywodzili się z pogan i z tak zwanych nawróconych Żydów, czyli Żydów, którzy uznali Jezusa za Mesjasza. Doświadczali oni różnych trudności, wrogości, prześladowań ze strony pogan i ze strony Żydów, którzy nie uznali Jezusa za Mesjasza. Dlaczego ten fragment mnie poruszył? Przede wszystkim w tym fragmencie święty Piotr przywraca im właściwą perspektywę myślenia w trudnościach i w cierpieniach, przez które przechodzą. Zaczyna od tego, że Bóg wszelkiej łaski. Łaska to dar, na który nie zasługujemy. Święty Piotr przypomina, że Bóg, któremu służą, jest Bogiem hojnym w obdarowywaniu rzeczami, na które nie zasługujemy. Potem przypomina im, że skoro uznali Jezusa za swojego Pana i Zbawiciela, to powołani są do tego, żeby spędzić wieczność z Bogiem. I te dwie rzeczy przywracają właściwą perspektywę. Potem święty Piotr pisze, gdy trochę pocierpicie. To brzmi troszeczkę mało empatycznie. Ale werset wyżej mamy słowa. Wiecie, że te same cierpienia znoszą wasi bracia w świecie, czyli w innych miejscach. Wasi bracia chrześcijanie cierpią podobnie, przechodzą przez podobne sytuacje, są osądzani, fałszywie oskarżani, w jakiś sposób prześladowani, doświadczają odrzucenia i wrogości. Wydaje się, że cierpienie wpisane jest w życie chrześcijańskie. Wydaje się, że cierpienie jest w pakiecie z uznaniem Jezusa za Pana i Zbawiciela. Autor zachęca do tego, żeby przyjąć to cierpienie, bo ono może nam przynieść pożytek. Jaki?
Ten pożytek jest w słowach. On sam was udoskonali, utwierdzi, umocni i ugruntuje. Kiedy przejdziecie przez to doświadczenie, przez te trudne doświadczenia, wasza wiara wzrośnie, wasze zaufanie do Boga wzrośnie i to też przemieni wasz charakter. Czego nauczyłam się z tego fragmentu? Zrozumiałam, że trzeba zaakceptować różne trudności, cierpienie, doświadczenia jako niezbędny element wzrostu w życiu chrześcijańskim. Można powiedzieć, że jest to niezbędny element w podnoszeniu kwalifikacji dziecka Bożego. Przyjmiesz to wyzwanie?